W kałużę wejdziesz, to się naleje, tylko robisz tak, ciach, nie ma. Przez dziurki możesz, wiesz, o, tutaj makaron można, wiesz, bo tak to durszlak robi, bo to dziurki są, nie?
Wiesiek, nie za...
To jest wielofunkcyjny but, dziewczyno, to się, o, to się chodzi, to się ma, to się kupiło. Do Londynu w sam raz. Elegancko pójdę pod wieżę Eiffla, jak mnie zobaczą, to...
Wiesiek, już nie pajacuj, dużo wstydu na, na, na tym odprawie narobił, wiesz.
A jakie wstyd, a kto mi zabroni ziemniaki brać? O,
Ziemniaki nie, ale czterdzieści kilo? I to jeszcze taczką?
a skąd ja wiedziałem, że taczka mnie pipczesz na bramce, no? Dziewczyno, no to...
Ty to taki niegramotna. Ja se z krową poradziłam. Przywiązałam do koła i leci z nami.
To żeby jej się w locie mleko nie ścięło. Dobra, zapytaj się w ogóle, czy by dobrze wsiedli.
Ona szkolenie miała z dachu, ją rzucałam także zaprawiona.
Zapytaj się, czy dobrze wsiedli w ogóle. A
Dobrze wsiedli.